Usunę z boku, tak żeby każdy nie przespał. Może zaczniemy od dziesięciu, tak? Odliczanie i biegniemy, tak? dziesięć, dziewięć, osiem. I poszli, poszli. Przed nimi dziesięć kilometrów. Trzy pętle po trzy tysiące trzysta czterdzieści metrów. Powodzenia, powodzenia. A kibice co śpią? Nie śpimy, nie śpimy. Kibicujemy. czterystu uczestników. No i zostało mi jakieś dziewięć tysięcy osiemset metrów. Tu będziemy witać, witać.